Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnej wideoprezentacji. Dzisiaj naszym głównym bohaterem jest Volkswagen Tiguan. Samochód został wyprodukowany w dwa tysiące szesnastym roku. Jest wyposażony w skrzynię sześciobiegową oraz silnik jeden cztery benzyna o mocy stu pięćdziesięciu koni. Samochód został zakupiony w polskim salonie. Odkupiliśmy go od pierwszego właściciela. Na bieżąco serwisowany w serwisach autoryzowanych Volkswagena. Ostatni serwis w dwa tysiące dziewiętnastym roku był wykonany w serwisie Boscha. Przebieg sto siedemdziesiąt tysięcy z malutkim haczykiem. Jesteśmy już z zewnątrz, przepiękny biały kolor, ciemne szyby, światła full L E D. Spisują się naprawdę niesamowicie zarówno w dzień, a szczególnie jak jest ciemno w nocy. Różnica w porównaniu do świateł ksenonowych, tudzież biksenonowych jest kolosalna. Ciemne szyby. Jesteśmy już z zewnątrz po weryfikacji lakierniczej. Stwierdzamy lakierowanie dwóch elementów, tylnego prawego błotnika oraz tylnych prawych drzwi. Reszta elementów w wartościach fabrycznych. Posiadamy na auto opinię rzeczoznawcy, którą bardzo chętnie Państwu udostępnimy, podeślemy na maila. Nie mamy nic do ukrycia, także chcemy, żeby Państwo wszystko wiedzieli na temat samochodu. Auto jest sprzedawane na fakturę V A T dwadzieścia trzy procent, także istnieje możliwość uzyskania leasingu, w czym bardzo chętnie Państwu pomożemy. A jeżeli ktoś nie chce leasingu, no to jak najbardziej, e, może sobie odliczyć, e, V A T od tego samochodu. Wszystkie szyby w aucie oryginalne, fabryczne. Chcę Państwo zobaczyć. szesnasty rok. Auto jest naprawdę bardzo, bardzo dbane. Nie widać jakichkolwiek rys, zadrapań. Że przejdziemy do środka. Cztery elektryczne szyby, elektryczne lusterka, lusterka również podgrzewane, centralny zamek. Tak wygląda wnętrze. Bagażnik. Jeszcze przejdziemy do tyłu z tej, z tej drugiej strony. Jeżeli będą Państwo zainteresowani zakupem, zapraszamy jak najbardziej do kontaktu. Posiadamy stronę internetową w w w kropka używany pewniak kropka p l. Jesteśmy również dostępni na Facebooku, wystarczy w wyszukiwarkę wpisać Używany Pewniak, a także mogą nas Państwo znaleźć na Otomoto używany pewniak kropka otomoto kropka p l. Jeżeli będą Państwo chcieli podjechać do jakiegokolwiek serwisu na terenie Warszawy, jak najbardziej chętnie podjedziemy.
Żeby Państwo sprawdzili auto i mieli pewność, w jakim samochód jest stanie. Przebieg sto siedemdziesiąt dwa tysiące sto dwadzieścia osiem kilometrów. Jeszcze dla nowego nabywcy pół baku paliwa. Jak już widzimy, auto jest wyposażone w Lane Assist, także autko nam trzyma tor, tor jazdy, jakbyśmy zjeżdżali bez kierunkowskazu. Tempomat, yy, sterowanie radiem, sterowanie telefonem, głośnością. Oczywiście skórzana kierownica. Skrzynia, tak jak już wspomniałem, sześciobiegowa, manualna, elektryczny, ręczny, funkcja auto hold. W tym mamy wejście A U X, U S B, klimatyzacja, kolorowy wyświetlacz. Chwileczkę przejdziemy do menu. Chcę Państwu pokazać asystentów. Dobrze pamiętam, to było tutaj. Tak. Jest Front Assist, system monitorowania otoczenia. Radary monitorują to, co dzieje się naokoło auta. Jeżeli jest jakaś przeszkoda, nie hamujemy, auto nas na początku ostrzega, a później zaczyna samo hamować. Można to włączyć, wyłączyć. Poziom ostrzegania również można sobie ustawić. System Lane Assist, o którym mówiłem, i system rozpoznawania zmęczenia kierowcy. Także jak będziemy często mrugali, to auto nas również, tutaj system nas monitoruje i zaprosi nas, że tak powiem, na kawę, żebyśmy się zatrzymali i, i odpoczęli. Najbliższy przegląd dziewiętnaście tysięcy sto z wymianą oleju. Mają Państwo również widoczny numer V I N. Fotochromatyczne lusterko wsteczne. Tutaj mamy duży schowek, dwa oczywiście oryginalne kluczyki. Duży schowek na dwa napoje. Tutaj kolejny schowek, także bardzo, tak, bardzo auto funkcjonalne. Bardzo fajna również cena. Jedna z najlepszych w Polsce. Także jak są Państwo zainteresowani, zapraszamy do kontaktu, gdyż egzemplarz naprawdę jest godny, godny uwagi. Dziękujemy bardzo za uwagę i pozdrawiamy.